Sprawdźmy, jak za pośrednictwem Zalamo wysłać zamówienie do labu. Jeśli w ramach pakietów sesji klient do wybranych ujęć otrzymuje odbitkę, wystarczy, że w panelu głównym sesji wybierzesz eksport, a następnie nowe zamówienie odbitek. Z dostępnych wybierz swój ulubiony lab. I tak wygląda Twoje zamówienie. Możesz edytować każde zdjęcie po kolei poprzez kliknięcie, a następnie wybranie interesujących Cię parametrów. Dla usprawnienia Twojej pracy po prawej stronie znajduje się menu. Wybierając parametry w tym miejscu i klikając przycisk Ustaw dla wszystkich, zastosujesz wprowadzone zmiany do wszystkich zdjęć z danego zamówienia jednym kliknięciem. Przygotowane zamówienie możesz wysłać do labu, klikając przycisk Finalizuj zamówienie. W sytuacji, gdy klient zamówił u Ciebie jeszcze dodatkowe odbitki, przesyłanie ich do labu jest równie proste. Z menu głównego sesji Twojego klienta przejdź do zakładki Odbitki. Znajdują się tam wszystkie zamówienia z danej sesji, każde szczegółowo opisane datą i godziną. Rodzaj zamówionych przez klienta odbitek i nazwy plików znajduje się pod przyciskiem Lista zdjęć. Kolejnym krokiem jest wybranie przycisku Przygotuj zamówienie do labu. Wybierz swój ulubiony lab. Każde ze zdjęć w zamówieniu możesz wykadrować. Wystarczy, że w nie klikniesz, a następnie wybierzesz przycisk Kadruj. Kiedy już to zrobisz, koniecznie zapisz. Jeśli obok któregoś ze zdjęć pojawia się czerwony wykrzyknik, oznacza to, że zdjęcie ma zbyt małą rozdzielczość. W konsekwencji prowadzi to do sytuacji, w której wydruk danego zdjęcia może nie być dla Ciebie satysfakcjonujący, jeśli chodzi o jego jakość. Szybko możesz to zmienić, klikając przycisk Podmień wszystkie zbyt małe pliki. Jedyne, co musisz teraz zrobić, to kliknąć Finalizuj zamówienie. W zależności od tego, na który lab się zdecydowałeś, możliwości są dwie. Albo to już koniec i Twoje zamówienie znajduje się w labie, albo wystarczy, że zalogujesz się na ich stronę i potwierdzisz swoje zamówienie w koszyku. A jeżeli masz do nas jeszcze jakieś pytania, zapraszamy na czat. Znajduje się po prawej stronie u góry ekranu.